Dzień dobry, dzień dobry. Mamy piątek dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I ten siłownik oto, piękny, czerwony. Kolejny raz dał mi w kość. Dobrze, że na podwórku zażygał header. I mówię, dość, dałeś mi w kość, no to dość. Dość tego i zamówiłem sobie paczuszkę z nowymi siłownikami. Ale nowe siłowniki nie były na magazynie, więc tu mi zadzwonili z Pankowa panowie i powiedzieli, że nie mają, nie wiadomo kiedy będzie dostawa, że będę musiał czekać, chyba że samą tubę mi wyślą i tłoczysko. Te dwa elementy. Ja tak sobie myślę, kurwa. Zajebiście, nawet lepiej niż, niż mieliby mi wysyłać cały siłownik, bo ten element i ten element i ten element to ja mam i on jest w stanie normalnym. No i zaoszczędziłem dwie stówki na tym, na, na jednym siłowniku. Zamówiłem tak jakby dwa, czyli cztery stówy taniej. Spoko. Miałem kupić używany, ale, e, ale nie mogłem się dogadać z panem. Dzwonię do niego parę razy, już mówię, dobra, dziękuję. Już nie zadzwoniłem kolejny raz, bo jak, jak nie ma czasu znaleźć to... Ale i dobrze, bo nowy to będzie na pewno nie będzie miał tutaj wżerów. Więc tak, e, kolejna sprawa jest taka, że miałem mieć ważny wyjazd w nocy dzisiaj i powinienem już wracać, ale się przesunęło na dzisiaj rano, ale wyszło, że dzisiaj wieczorem jadę. No i tak, i tak trochę, e, trochę lipa, bo już bym wczoraj to sobie dłubał, bo mi te części wczoraj przyszły. Jakbym wiedział, że to tak wyjdzie. No ale nic, e, ale nic, to sobie tutaj podziałamy. E, ja mam dwa siłowniki wyjęte, więc zacznę od tamtych i zobaczę po kolei, co da się z tamtymi zrobić, bo będę musiał je zregenerować. Zregenerować, no po prostu, żeby uszczelnić. Mają nie cieknąć. Pierwszy wygląda tak. Jest on ułamany tutaj. Nie będziemy już go spawać, nie wiem ile razy, ponieważ e, już tłumaczę. E, spawanie nie, nie jest w stanie, znowu rymuję. Spawanie nie jest w stanie zrobić tego równo.
Przynajmniej ja nie potrafię, ani mój brat, bo to on spawał. Żeby to było równo w osi tego siłownika, a jak jest nierówno, to się to się to wszystko gnie i tak dalej, i tak dalej. Nie powinno być, powinno być wszystko w jednej... Pfu. Nie powinno być to krzywo, więc tak, muszę to posprzątać, ale nie dzisiaj. To nie, to nie dzisiaj jest ten dzień. Już tu kurde za dużo rzeczy jest. Za dużo rzeczy, ale, ale na razie nad tym się nie skupiamy. A więc tak, e, mamy tutaj do rozbiórki cały siłownik, więc odkręcam to. Tylko czym ja to odkręcę? Hmm, hmm. Dobra, mam go rozłożonego. To do wyrzucenia. Winowajca to są wżery. Z której strony? <laughs> Z tej strony, tak. Z tej strony wżery. Mm. Tutaj. I tak. Mm. To zostaje, to zostaje, to zostaje, to zostaje. Wymieniamy tubę i tłoczysko. Czyli już pójdą dwa elementy. Zaraz pokażę. Mam. Idziemy. Tu mamy nowy element. <laughs> Jak widać, już trochę podrdzewiało <laughs> z zewnątrz. Wewnątrz jako tako wżerów nie ma. No głupio by było, jakby były wżery na nowym. Ja to wyczyszczę z zewnątrz, ale no nie do końca mi się to podoba, że kupiłem nowy element i on jest już z nalotem tlenku żelaza, że tak powiem, profesjonalnie. No ale nic. Powiedzmy, że hmm, jestem w stanie to sobie ogarnąć i bez żadnych większych strat moralnych i materialnych. Na pocieszenie te elementy wyglądają na całkiem sprawne i nie są styrane. A to na pierwszy rzut oka. Zobaczymy, co będzie dalej. <laughs> No. Dobra, mam tu wszystko rozmontowane, wyczyszczone wstępnie i przystępujemy do składania. Trochę takie warunki spartańskie, bo to pomieszczenie jest już do wszystkiego, więc, <laughs> więc proszę mi wybaczyć, robię to na podłodze. Wolałbym zrobić to w innych warunkach, ale mm, poświęciłbym na to pół dnia, żeby tutaj ogarnąć, bo tutaj no niestety, no ja nad tym już nie panuję, co tutaj się dzieje, bo nie jestem tutaj sam.
A po, po, pomieszczeń mam za mało takich użytkowych, żeby te wszystkie rzeczy, które już gdzieś tutaj są i, i, i to, co, to, to, co powinienem mieć jeszcze, to miejsca brakuje, no niestety. No. A to jest pomieszczenie już od wszystkiego, nie? Od wszystkiego i od niczego, jak to się mówi. No ale nieważne. Tutaj mam o-ring. Chyba zdejmę sobie rękawiczki. To jest bez sensu. Bez sensu rękawiczkami to zakładać. Nie wiem, czy on się nadaje. Wyciągnąłem go z woreczka. To chyba nie taki. Chyba nie taki. Chyba ten o-ring idzie, na pewno idzie do czego innego. No coś mi się zdaje, że on jest za, za duży. sto procent jest za duży. To nie ten. Do innego siłownika. Miałem tutaj w takich pakietach. Kupiłem sobie wcześniej z, też z Pankowa, ale coś mi nie pasowało i po prostu sobie zamówiłem same o takie uszczelniacze. Te też idą do wymiany. O, to są takie najzwyklejsze. One się nazywają, nie wiem jak one się nazywają. <laughs> To nazywają się uszczelniacze. Oj. Nie wiem przypadkiem, czy one nie są nowe. Prawdopodobnie są założone. Yy, są założone w zeszłym roku przeze mnie, ale ja je po prostu wywalę. Założę nowe. One są już do wyrzucenia, więc się nie pieścimy z nimi. Kurde, co jest? Mogłyby, mogłyby pochodzić, bo wyglądają dobrze, ale mam tego dużo w zapasie i, i że tak powiem, nie chcę, nie chcę tutaj sobie robić dodatkowej roboty później. Jakby się okazało, że, że znowu to cieknie i, i że uszczelniacze trzeba jednak wymienić, bo gdzieś tam przez te wżery one się uszkodziły, to bym się po prostu zdenerwował. I wolę już to zrobić na raz. To nie są, to nie są pieniądze e, olbrzymie, żeby, żeby można nie, żeby nie można było tego, powiedzmy, zmarnować, nawet jeżeli są dobre. No później, e, jeżeli by się właśnie okazało, to niestety, ale to by mnie więcej kosztowało niż, niż te grosze, groszowe sprawy. No zamówiłem dużo tego, więc wcale drogo mi nie wyszły. Nie pamiętam ile, nie pytajcie. Ale aha, ja tutaj próbuję, a tu mi spada. No, dobrej jakości są, nie chcą zejść. Czyli są jeszcze dobre.
Trzymają się jak diabeł sołtysa. O. No i dobra, teraz już mogę powiedzieć, że mam to rozmontowane. Teraz mam to rozmontowane. Idę o-ringa poszukać, mamy jakiś komplet o-ringów. Muszę poszukać o-ringa tutaj. A to wchodzi tutaj. I on musi pasować na to i w tamten rowek. Może ja powiem, nie będę tego pokazywał, co ja tutaj będę robił. Powiem, co zrobię. Tutaj wkładam o-ring. Yy, tu mam tłoczysko nowe. To zakładam na tłoczysko. Tutaj. Tu zakładam uszczelniacze. To zakręcam tutaj. Tutaj też uszczelniacz wymieniam. Mam taki. Wkładam, cyk. Składam, zakręcam, kontruję i mam zregenerowany ten. Aha, jeszcze tutaj zapomniałem powiedzieć, że oto, oto i ta zawleczka tak tu wchodzi, żeby to zabezpieczało to. I co ciekawe, powiem, że to jest siłownik dwustronnego działania. Tam widziałem, parę osób twierdzi, na forum twierdzi, że to jest jednostronnego działania. Nie do końca się zgodzę z tym, ponieważ on może jest wykorzystywany jako siłownik jednostronnego działania, bo on jest podpięty tylko tutaj, a tutaj ma na górze taki odpowietrznik, ale budowa jego, z jego budowy wynika, że on jest dwustronnego działania i mamy tutaj dwa uszczelniacze i jeden powinien być w tą stronę założony, a drugi w tą stronę. I on sobie w tej tubie chodzi, jakby był normalnie podłączony, czyli tutaj jeden przewód, a tu drugi przewód. I tutaj jest też uszczelniacz, żeby uszczelniało pomiędzy tym a tym, a, zewnę- a, a światem zewnętrznym. I on sobie by chodził, normalnie by sobie chodził tak i tak. Ale, że nie wiem, ktoś sobie tak wymyślił w, w Fortschritcie, że dadzą takie siłowniki dwustronnego działania i zamiast drugiej rurki dadzą tutaj taki odpowietrznik na sprężynę, <clears throat> a on sobie będzie opadał pod ciężarem headeru. No to też działa, ale nie wiem, po co tak to zrobili, może po prostu klepali te siłowniki do czego innego jeszcze i nie chciało im się robić kilka rodzajów. <clears throat> No nie mam do tego wytłumaczenia, po prostu tak zrobili. Działa to, ale to jest wraz siłownik dwustronnego działania, tylko że jest wykorzystywany jako jednostronnego. O, tak powiem. Żeby tam później już nikt nie miał wątpliwości, bo to jest... Ta budowa po prostu jest dwustronna i koniec, kropka. To nie podlega dyskusji. Tak jeszcze dogram, bo zapomniałem powiedzieć, że tutaj jeszcze o-ring idzie. <laughs> To tyle.
Mam już dwa zrobione. No prawie dwa, bo y, tutaj nie ma tego ucha. Dlatego, że y, to ucho zostało urwane i ten element muszę jakoś wydobyć stąd i mam na to kilka sposobów. Spróbuję to zrobić jak najszybciej. Wydaje mi się, że natnę tutaj kątówką i śrubokrętem to postaram się wykręcić, powinno wyjść. Jeśli nie, to przyspawam tutaj śrubę i wykręcę na pewno. Dlaczego jestem tego pewien? Ponieważ to dosyć lekko powinno wychodzić ze względu na to, że tutaj te, te oto śruby zaciskają to, a jeśli się je odkręci, to one luzują ten gwint, więc dzięki temu powinno to w miarę łatwo wyjść, ale zobaczymy. Heh, wychodzi. Tak jak mówiłem, było to, bo tutaj jest nacięte i dlatego, yy, dlatego to mogło, mogło się udać. Jeżeli byłoby to, yy, no, byłby normalny gwint, nie, nie byłoby tych śrub ściskających, żeby można było je poluzować, to raczej marne szanse, żeby taki zabieg się udał. A poza tym bym zniszczył, yy, bo, bo jakbym wyciął, nie? Musiałbym zniszczyć. A tak tutaj przeleciałem, tak jak yy, ten rowek był i nic tutaj nie uszkodziłem. Może delikatnie, że tak powiem, liznąłem, ale e, uszkodzić to to nieuszkodzone zostało. O, i proszę bardzo. Cyk. Wychodzi to tak. Teraz jeszcze tą, tą nakrętkę muszę wyeksmitować stąd i wkładamy tam. Zauważyłem coś ciekawego. Jeden jest dłuższy od drugiego. Te nowe są krótsze, znaczy się, o to mi chodzi. Zobaczcie, i to nie mało. Dlaczego tak jest? Nie powinno to być równe? Może to są golenie, golenie, co ja mówię, tło, tłoczysko od czego innego. No nie wiem, co o tym sądzić. Witam po dwóch dniach dosłownie. Yy, wróciłem z wyjazdu, byłem za Suwałkami, za jeziorem Hańcza nawet. Yy, miałem tam interes i musiałem tam pojechać e, ciężarówką, więc, <laughs> więc trochę mnie nie było. No osobówką bym obrócił dużo szybciej i powiedzmy wczorajszy dzień mi cały wypadł, bo byłem dobę. Do, dobę miałem na to wszystko. No i tak, i więc wczoraj nic tutaj nie działałem, bo mnie nie było. E, teraz e, farba już wyschła. Trochę tutaj obczyszczę, bo ja to bardzo szybko malowałem, właśnie spieszyłem się na ten wyjazd. I, i tak to e, pomalowałem, jak widać, niezbyt estetycznie. Tu pozamalowywałem i tak dalej, ale ta farba e, myślę, że zaraz odejdzie, trochę skrobnę czym, czym, czymś tam, czym, czym będę miał. E, I tyle. W każdym razie siłowniki są ładne, zregenerowane.
Pomalowane. Mam nadzieję, że posłużą, że nic tam się nie wydarzy w żniwa, ale to różnie bywa. Znowu zrymowałem. I tak, i na tym kończymy, bo ja właśnie dzisiaj zaczynam robotę i nowy film, więc, więc to by było na tyle. Zapraszam na następny materiał. Właśnie idę, będę, będę nagrywał to, co teraz będę robił. Także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego. Cześć.